Mój warsztat. Szlifierka mi się porozpieprzała, porozklejała. Sklejałem wszystko, dodałem kawał takiej gumy. I teraz się suszy, może jutro będę mógł szlifować. A tutaj z tyłu total disaster. Tu kawałek silnika, tu drugi kawałek silnika, tu jakieś drobne części, a tutaj główny, ta rura brązowa, trzeba ją wyjąć. Zardzewiała cała. Próbuję ją tu wybijać. Poszła może milimetr. No jak jest tyle rdzy tutaj, to po prostu zatrzymuję. Trzeba na jakaś prasę albo coś. Steve ma przyjechać niedługo, może coś wymyśli.